Dzień dobry, witam Was na kolejnej lekcji. Dziś bardzo zaskakujący temat Lions eat meat. Lions eat meat. Lwy jedzą mięso. O czym będziemy mówić? Właśnie o tym, co jedzą zwierzęta. Poznamy nazwy produktów, które właśnie zwierzęta jedzą. A zatem zaczynamy. Zaczniemy sobie od powtórzenia nazw zwierząt, które występują w rozdziale siódmym. Część z nich pewnie już znacie, ale to je sobie utrwalimy i poznamy nazwy produktów spożywanych przez zwierzęta. A zatem zaczynamy. Bird, bird, czyli ptak. Antelope, antelope, antylopa. Giraffe, giraffe, czyli żyrafa. Bird, antelope and giraffe. Szczególnie tą pierwszą i trzecią nazwę pewnie już znacie, rozumiecie ją ze słuchu, potraficie ją wypowiedzieć, więc teraz możecie szczególnie skupić się na zapamiętaniu pisowni tych wyrazów. Bird, antelope, giraffe. Crocodile, crocodile, monkey, monkey and frog, frog. Krokodyl, małpka, żaba. Crocodile, monkey, frog. Crocodile, monkey, frog. No i teraz produkty spożywane przez zwierzęta. Leaves, leaves, czyli liście. Meat, meat, czyli mięso. And fruit, fruit, owoce. E, przy okazji możemy sobie powtórzyć nazwy tych owoców, które znajdują się tutaj w misie. Grapes, orange, banana and apple. Grapes, an orange, a banana and an apple. Leaves, meat and fruit. Bugs, bugs, czyli robaki. One bug, two bugs. Seeds, seeds, czyli nasiona. And grass, grass, czyli trawa. Bugs, seeds and grass. Eat, eat to czasownik, który oznacza jeść. Na przykład I eat meat. Ja jem mięso. I eat meat. I eat apples, I eat pears i tak dalej. I they, they, czyli oni. I to słówko they możemy używać w stosunku do ludzi, ale też w stosunku do zwierząt. Na przykład kiedy chcemy powiedzieć o ludziach, o tym, że jedzą oni jabłka, powiemy they eat apples. They eat apples. I tak samo możemy to słówko zastosować w stosunku do zwierząt. Wyobraźcie sobie, że oglądacie jakiś film, film przyrodniczy, gdzie na przykład zebry jedzą trawę. Możemy powiedzieć zebras eat grass, zebras eat grass, ale też możemy utworzyć zdanie they eat grass, they eat grass, czyli one jedzą trawę. I y, to słówko też będzie nam się przewijać przez rozdział siódmy.
To w takim razie przechodzimy do tworzenia zdań z niektórymi nazwami zwierząt i produktów, które zwierzęta spożywają. Za każdym razem zamiast pierwszego wyrazu w zdaniu będzie pojawiała nam się ilustracja ze zwierzętami, później wyraz eat, jeść, będzie zapisany i brakuje nam jeszcze ostatniego słowa, ono też będzie się pojawiać w postaci ilustracji i też dodatkowo tutaj na dole pojawi się zapis słowny całego zdania. Ja będę robić takie krótkie pauzy, żebyście Wy mogli zastanowić się, co te zwierzęta jedzą. I zobaczymy, czy uda Wam się odgadnąć, który z tych produktów, o których chwilkę wcześniej mówiliśmy, pojawi się w zdaniu. Zebras eat grass. Zebras eat grass. Monkeys eat fruit. Monkeys eat fruit. Małpy jedzą owoce. Crocodiles eat meat. Crocodiles eat meat. Giraffes eat leaves. Giraffes eat leaves. Frogs eat bugs. Frogs eat bugs. I jeszcze tutaj przypomnę tą zasadę, o której często ostatnio mówimy, że jeśli mówimy o trzeciej osobie liczby pojedynczej, on, ona czy ono, na przykład zwierzę, do czasownika dodajemy literkę S, ale zauważcie, że my tutaj za każdym razem na początku zdania mamy dwie, dwoje zwierząt, to jest liczba mnoga, a więc tego S nie dokładamy. Frogs eat bugs. Powiedzieliśmy o tym, co jedzą zwierzęta. A jak utworzyć zdanie, kiedy chcemy powiedzieć, że one czegoś nie jedzą? Zobaczmy. Zamiast już samego a, słówka eat, powiemy don't eat. Tak jak wcześniej utworzyłam zdanie I eat meat, jem mięso, to gdybym mięsa nie jadła, powiem I don't eat meat. I don't eat meat. Zebras don't eat meat. Zebras don't eat meat, czyli zebry nie jedzą mięsa. What do zebras eat? What do zebras eat? Co zebry jedzą? Zobaczcie, jak stworzyłam to pytanie. What, czyli co? What do zebras eat? Zebras eat grass. Zebras eat grass. Monkeys don't eat grass. Monkeys don't eat grass. What do monkeys eat? Kiedy zadaję pytanie, spróbujcie e, pomyśleć, co te zwierzęta jedzą. Na przykład wykorzystać któreś z tych zdań, e, o, e, o którym była mowa w poprzednich slajdach. What do monkeys eat? Monkeys eat fruit.
Rhinos. Rhinos don't eat bugs. Rhinos don't eat bugs. What do rhinos eat? Rhinos eat grass. Crocodiles don't eat leaves. Crocodiles don't eat leaves. What do crocodiles eat? Crocodiles eat meat. Nawet trochę to zdanie nam się rymuje. Crocodiles eat meat. Frogs don't eat fruit. Frogs don't eat fruit. What do frogs eat? Frogs eat bugs. Giraffes don't eat meat. Giraffes don't eat meat. What do giraffes eat? What do giraffes eat? Giraffes eat leaves. Giraffes eat grass. E, to teraz jeszcze powtórka tych słówek, które pojawiły się na początku naszej lekcji. Crocodile. E, I może z niektórymi utworzymy sobie zdania. Crocodile. Crocodiles eat meat. Leaves. Leaves. Giraffes eat leaves. Meat. Meat. Zebras don't eat meat. Fruit. Fruit. Monkeys eat fruit. Eat. Eat. I eat apples. Frog. Frogs eat bugs. They. They eat bananas. Grass. Giraffes eat grass. Bug, it's a bug. Frogs eat bugs. Frogs eat bugs. And last word, seeds. Birds eat seeds. Ptaki jedzą nasiona. Birds eat seeds. E, I oczywiście na koniec przechodzimy do idiomu. Dzisiaj bohaterem naszego idiomu jest słówko bug, czyli robak. Cały idiom brzmi put a bug in ear. Put a bug in ear, czyli włożyć robaka do ucha. Co znaczy to wyrażenie? Chodzi o to, że coś komuś sugerujemy. Wyobraźcie sobie na przykład taką sytuację, że chcielibyście, żeby na przykład babcia kupiła Wam jakąś zabawkę. I w sklepie, kiedy tą zabawkę widzicie, pokazujecie ją babci, mówicie, jaka ona jest fajna. Opowiadacie też, że jakiś kolega czy koleżanka ma taką zabawkę i bardzo dobrze się nią bawi. Czyli w ten sposób sugerujecie babci, że chcielibyście taką zabawkę mieć. Czyli zgodnie z tym idiomem wkładacie babci robaka do ucha. Można wtedy powiedzieć o sobie I put a bug in grandma's ear. I put a bug in grandma's ear.
E, To tyle na dzisiejszej lekcji i do zobaczenia już niedługo na kolejnej.